Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, a dzisiaj no powiemy sobie już o pewnych transferach, sfinalizowanych transferach Wisły Kraków. No dzieje się, muszę Wam powiedzieć, bo, bo faktycznie y, dopiero co skończył się sezon, y, piłkarze wyjechali na wakacje, a już mamy dwa dobre transfery, dobre transfery, a nawet bardzo dobre, jeżeli sobie przedstawimy sytuację Wisły Kraków. Ona nie jest zbyt różowa, mówię tutaj o sytuacji finansowej, a zawodnicy przyszli naprawdę konkretni zawodnicy, którzy może nie są jakimiś super grajkami, ale są to solidni gracze jak, jak na Ekstraklasę, którzy na pewno Wiśle Kraków pomogą. Jest to, zacznijmy może od tak chronologicznie, David Niepsuj, zawodnik, były zawodnik Pogoni Szczecin, gra ogólnie na, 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 na boku, boku obrony, ma zastąpić Wiśle Kraków Mateja Palcicia, który pożegnał się z Wisłą Kraków. No i jest to zawodnik, który w Pogoni troszkę nie odpalił. Przede wszystkim dlatego, że miał, że miał kontuzję, ale też jakby wizja trenera była, była zupełnie inna, ale ściągał go przecież Maciej Stolarczyk. A jak wiemy, Maciej Stolarczyk no, potrafi z byle drewna zrobić naprawdę no, no coś, coś dobrego, tak? W każdym razie no, tak było z Marko Kolarem, tak było z Dawidem Kortem. Myślę, że ta sytuacja właśnie Niepsuja jest bardzo podobna do Dawida Korta i wydaje mi się, że to będzie dobry, dobry zawodnik. Oczywiście dobry, przecie, znaczy solidny, tak? Więc wydaje mi się, wydaje mi się, że to może być naprawdę, naprawdę dobry ruch ze strony Wisły. Też dobrą rzeczą jest to, że no Wisła w niego troszkę wierzy, w sensie takim, że podpisał kontrakt na dwa lata, nie na rok, na dwa lata. Więc jest to na pewno dobry ruch ze strony Wisły, bo jest to też młody zawodnik, dwudziestotrzyletni. A do tego pragnę dodać, że jest to zawodnik, który no, szkolił się w Niemczech, więc też dodatkowy plus, na pewno to szkolenie mu może, może zaprocentować. Aczkolwiek z tym, z tym, że się szkolił w Niemczech, to też jest dosyć dyskusyjna sprawa, bo yy, Wojtkowski też się szkolił w Niemczech i co z tego wyszło, to, to wiemy, jakim jest zawodnik. Aczkolwiek pod względem technicznym myślę, że, że nie możemy mu, mu nic zarzucić, jeżeli chodzi o Wojtkowskiego, więc mam nadzieję, że Niepsuj również tym się będzie charakteryzował. Także tak podsumowując, nie będę to jakoś przeciągał, bo tu nie ma nic ciekawego. Wydaje się mi to ciekawy transfer. No i drugim transferem już no sfinalizowanym jest transfer, Mich- yy, transfer Michała Michała Maka. Tak, Michała Maka yy, w tamtym już skończonym sezonie, ale no w tamtym sezonie No, reprezentował barwy Lechii Gdańsk, wystąpił parę razy, strzelił nawet bramki, zaliczył jakieś asysty, no ale oczywiście był takim troszkę, no raczej taką był, powiedzmy jakąś postacią był, ale nie aż tak ważnym, że nie przyczynił się do, do zdobycia, do zdobycia odpowiedniego miejsca, jakie, jakie, jakie zajęła Lechia. Ale trzeba sobie jasno powiedzieć, że jest to zawodnik, który dysponuje bardzo dobrym, e, dobrym przygotowaniem takim fizycznym, e, bardzo dobrze wygląda, w ogóle fizyczne warunki jego są dużym walorem. E, do tego bardzo jest to zawodnik techniczny, przede wszystkim e, dobrze wyszkolony technicznie. No i przede wszystkim e, trzeba powiedzieć, że to jest Wiślak. Wiślak, bo on kiedyś e, grał w szkółce, sam kibicował, sam kibicował wiele lat Wiśle i pewnie kibicuje dalej, więc wydaje mi się, że to jest dobry ruch. Z uwagi na to, że to też jest w miarę perspektywiczny zawodnik, dwadzieścia siedem lat, więc to też nie jest jakiś wiek przerażający, a wydaje mi się, że jest na pewno bardziej, bardziej ciekawy, ciekawszym ruchem niż ruch taki, żeby na przykład Sławek Peszko został. No bo jednak umówmy się, no Sławek Peszko jest jakąś gwarancją jakiejś tam gry, ale wydaje się mi, że Mak się może jeszcze rozwinąć, tak, a Sławek Peszko, no sorry, już nie. Także taka, taka tu jest sprawa. No, wydaje mi się też ten transfer, yy, to jest akurat na rok, ale pewnie tak chciał się zabezpieczyć Mak troszkę, ale wydaje mi się, że zostanie dłużej i Wisła może jeszcze na nim, na nim zarobić. W ogóle ci bracia Makowie to są, to są naprawdę zdolne chłopaki, bo, bo jeden teraz świętował zdobycie Mistrzostwa Polski, bo, bo grał w Piaście Gliwice. No oczywiście jego tam, jego tam, prawda, udział w tym mistrzostwie nie był tak duży jak innych zawodników Piasta Gliwice, ale jednak w paru spotkaniach pomógł zespołowi. A Michał myślę, że jest też no, ciekawym zawodnikiem, po prostu tak obiektywnie mówiąc, ciekawym zawodnikiem i jestem ciekawy, jak to, jak to wyjdzie. Ale dobrze, jest też jeszcze jedna informacja, którą chciałbym Wam przekazać, a raczej to będzie na zasadzie pewnej prośby skierowanej do Wisły Kraków i ludzi odpowiedzialnych za transfery. Nie ściągajcie Rafała Janickiego. I nie mówię tego dlatego, że go nie lubię. Nie, po prostu uważam, że jest to słaby piłkarz. Słaby piłkarz, który nie poradził sobie w Lechii Gdańsk, nie poradził sobie w Lechu Poznań. Jest to zawodnik, który popełnia masę błędów jako, jako, jako obrońca. Przede wszystkim ustawienie. To, to jest dramat z jego strony. Już nie mówię o jego, że jest wolny. Przede wszystkim nie jest, bo wiecie, ktoś może powiedzieć, że Lukas Klemens jest wolny. No, mogę się z tym nawet zgodzić, ale Lukas Klemens ma jedną podstawową zaletę, że potrafi, yy, potrafi czyścić. Jest takim typowym czyścicielem, Więc, więc to jest jego, jego zaleta. Janicki nie potrafi też rozgrywać piłki. Ktoś powie, że Klemens też niespecjalnie, ale Klemens przynajmniej próbuje, a on no nie próbuje, gra po prostu jak najprościej. No i przede wszystkim no, no jest to zawodnik, który gdy trzeba przeciąć tą piłkę, gdy trzeba mm, wyprzedzić, wyprzedzić, wyprzedzić napastnika, to on tego nie robi. Przede wszystkim też to jest zawodnik, no, no naprawdę, no on nie ma, ja, jak mi ktoś znajdzie jeden pozytyw w jego grze, to mu normalnie medal dam, bo y, mam trochę ich tam na ścianie, więc mo- mogę, mo- mogę komuś sprezentować, bo naprawdę, no to nie jest zawodnik, który, którego bym chciał w Wiśle Kraków oglądać, bo jest słaby, jest po prostu słaby. Y, również nie podoba mi się jego niechlujstwo, bardzo niechlujstwo, y, brak koncentracji w wielu momentach, naprawdę, no ja wiem, że my w Wiśle Kraków też nie mamy jakichś super obrońców, ale umówmy się, no jak nawet taki, wystawisz takiego Hojo, no to on bardziej, mi się wydaje, jest, jest wartościowszy, no bo on przynajmniej może jeszcze się rozwinąć, a on się, według mnie Janicki się już nie rozwinie, będzie grał już na takim poziomie, ale po co po prostu uprawiać wolontariat? No po co? Więc bardzo bym prosił, żeby jednak tego zawodnika nie ściągać do Wisły Kraków, pomimo wiem, że tam dogadywał się z Lechią Gdańsk i tak dalej, i tak dalej, ale nie, nie róbmy tego, naprawdę, szanujmy się, bądźmy, bądźmy po prostu realistami. Wisła Kraków to nie jest dla niego miejsce. Także no tym troszkę, tym apelem skończymy sobie dzisiejszy materiał. Z uwagi na to, że tyle na razie tych doniesień transferowych takich mamy. Oczywiście co do Vullneta Baszy, bo na pewno będą o to pytania. Vullnet Basha jakby zostały postawione przez niego pewne warunki, warunki finansowe, które albo Wisła Kraków zaakceptuje, albo też nie. Ogólnie to są takie warunki, które Wisła jest w stanie przyjąć, tylko pytanie, czy, czy oni stwierdzą, czy to jest te, tego warte. Taka jest prawda. Ja się tutaj zgodzę. Jeżeli Maciej Stolarczyk stwierdzi i jego sztab, że to jest zawodnik bardzo wartościowy, że na nim chce budować siłę tego zespołu, to, to warto, warto tą ofertę, że tak powiem, zatwierdzić. Jeżeli, jeżeli Maciej Stolarczyk uważa, że może znaleźć paru zawodników przede wszystkim młodszych i, i powiedzmy na tym samym poziomie, nawet troszkę gorszym, ale na których też można coś zbudować, to uważam, że wtedy nie ma, nie ma problemu, tak? I, i to jest, to jest podstawa.
E, więc e, no nie wiem, no nie wiem, jak to się okaże. Według mnie to nie jest aż tak, za, aż tak duży, aż taki zawodnik, żeby po prostu przepłacać za niego. Tak, tak po prostu, tak po prostu uważam. Wszystko się, że tak powiem, no, rozstrzygnie w najbliższych, w najbliższych dniach tak naprawdę. Myślę, że jeszcze w tym tygodniu będziemy znali odpowiedź. I mam nadzieję, że ta odpowiedź będzie pozytywna. Także miejmy taką nadzieję, że tak się stanie. Oczywiście zapraszam Was na, że tak powiem, moje social media. I cóż, i jeszcze oczywiście do subskrybowania tego kanału. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia. Piona!